Hej siemanko, z tej strony Yandero, to kolejny tygodnik o informacjach oraz nowościach ze świata WoWa. Z plików patcha 11.2.5 dokopano się do nowych przedmiotów kosmetycznych z eventu Day of the Dead. A są to dokładnie itemy na slot hełmu, jak maska numer 1, 2 oraz maska numer 3. Parę dni temu pojawiły się nowe grafiki portretujące główne postacie nadchodzącego dodatku Midnight, a jest to Lorthemar Theron, Lady Liadrin oraz Orweyna. I muszę przyznać, że wyglądają one naprawdę bardzo dobrze. Lady Liadrin wygląda fenomenalnie, jednak jej wygląd nie przypomina tego, co było w cinematiku, ale to nawet lepiej. Szkoda, że właśnie tak nie wyglądała na zwiastunie jak na tej grafice, no ale trudno. No i co? <laughs> Generalnie to tyle z tych nowości. Nic ciekawego się nie pojawiło, więc chciałbym serdecznie podziękować swoim wspierającym. Dzięki za support i wybaczcie za tak krótki odcinek. Brawl PvP w tym tygodniu to Packed House. Rozpocznie się weekly event na Dungeony Mythic i do odebrania będziecie mieli questa. Quest ten będzie polegał na zrobieniu 4 dungeonów na poziomie Mythic, a po jego zrobieniu otrzymacie skrzynkę, z której wydropi wam przedmiot z rajdu na poziomie Heroic, czyli na 694 item levelu. Oprócz eventu na Mythic Dungeony to rozpocznie się także event na Battle Pety, od 19 do 20 września będzie Pirates Day, a od przyszłego wtorku, czyli 23 września rozpocznie się Brewfest Festival, który potrwa do 9 października. Afiksami w tym tygodniu będą Xal'atath Bargain Ascendant, Fortified oraz Tyrannical, a od 12 poziomu klucza afiks Xal'atath Bargain zostanie zamieniony na Xal'atath Guile. World Bossem w tym tygodniu będzie Shurei w krainie Hallowfall, The Gobfather w krainie Undermine oraz Reshanor na K'aresh. Pamiętajcie o wrześniowym trading poście oraz nie zapomnijcie odebrać nagród z Great Vaulta. Discord, Instagram oraz inne social media znajdziecie w opisie filmu. A teraz zostaw kciuka, suba i komentarz. Trzymajcie się, hej!